Cześć kochani, witajcie tej pięknej niedzieli. Tak, dzisiaj jest 19 września.
Głośniej mów.
I Batman już ma 4 miesiące, ten czarno-biały.
Mów głośniej.
No teraz ty mów, pokomentuj trochę.
No co, jestem w szoku, bo tutaj jest Majka, która nie chce zejść do basenu, a kociaki się bawią w basenie.
To jest Majusia. Dobry piesek.
Tym nieskończonym jeszcze, nie? Ale fajna jest. Może zejść do nich. Zejdź tam do nich.
Nie, po co? Nie, nie chcę.
No, nie, zejdź tam do nich, będzie fajny film.
Zaraz Maja, bo pójdzie za mną.
To zejdzie Maja, no.
Nie no, uciekną.
No weź kroka daj.
Juhu. I to się odsuń.
Idź, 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 bardzo fajnie. Idź w dół.
Dzisiaj schłodni trochę. A dzisiaj w ogóle, kochani, jest 5 miesięcy, jak nie palę.
No idź trochę do przodu.
Ogólnie.
A nie pół roku?
Od kwietnia 5. Lukrecja.
Lukrecja to właśnie teraz poleciała do góry, a teraz Batman do ciebie dochodzi. Po lewej stronie.
Zobaczcie, jaki duży kocur, co?
No.
No. Kocisko, kawał kota, no na 4 miesiące. No ludzie, no trzymajcie mnie.
No.
No jest potężny.
Ładny kociach.
I sporo waży, z 2 kilo na pewno ma. Jak i nie więcej.
W każdym razie Majka z nimi przebywa, nic się nie dzieje, bardzo dobrze, cieszę się. Właśnie dzisiaj pierwszy dzień będzie prawdopodobnie, że ich wezmę do domu, ale oczywiście na noc to zamknę, bo tak to by nam zrujnowały, jak zacznie ganiać.
Ej, bezczelny jesteś, schodź już. Hop, hop.
Ale to niżej, niżej.
Sam się zaskoczy. No dupą mi prawie na policzku usiadł, no.
No.
No bezczelny. Tak, a w ogóle, kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie oczywiście na stronę Kocham Studio Bufo, ponieważ no, jest tam filmik, gdzie też występuję między innymi ja na zdjęciu, które robiłem w Zielonce Pasłęckiej. Tak, z tych właśnie pięknych liści, bo to było tak, filmuj kota, ja będę mówił, bo to było tak, że właśnie siedziałem tutaj sobie i zastanawiałem się, jakie zdjęcie i gdzie zrobić do konkursu, który właśnie był na grupie dla właśnie pracowników i właścicieli teatru muzycznego Studio Bufo. No i moi drodzy, to było tak właśnie, że tu siedziałem, a pewna pani, co już powiedziałem kiedyś w filmiku, raz na wozie, raz pod wozem, że powiedziała do mnie: ty trolu, kłamiesz, że nie widzisz. Ja tak sobie siedzę, tu wytniemy tą siatkę, a ja tak do Tomka mówię: Tomasz, Boże, Tomasz!
Poczekajcie. Filmuj koty. Mam pomysł, mam pomysł.
Filmuję.
Skoro jestem trolem, to więc będę trolem. Ja oszustem, ja kłamczuchem, ja trolem.
Dalej.
Oż ty sympatyczna kobiecino. I pokaż mnie. Złapałem za tą siatkę i zrobiłem tak.
I zrobiłem sobie sukienkę. <laughs>
Tomi, jak wyglądam? Tomi, co powiedziałeś na to?
Jak w sukience. <laughs>
Do grającej szafy grosik wrzuci jeden malusieńki grosz. Para, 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 pa, pam, para, pira, pira, pam.
Słuchajcie, troll jest bardzo psychiczny, więc w każdym razie
Bogi, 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 cza, cza, cza. <clears throat> Czarodziejska szafa gra.
nawet całkiem nieźle mu to idzie. <laughs> Tak, ale już nie mogę się doczekać, kiedy ten basen skończę.
Patrz, wejdź do basenu, proszę bardzo. Tam.
No niestety ciągle tak jest, że nie mam czasu, że skończyć go, ale mam nadzieję, że już w niedługim czasie go skończę.
Nie no, w sukience nie wejdę. Muszę sukienkę zdjąć, moją zielono piękną. W ogóle pozdrawiamy z pięknej, zielonej Białołęki, proszę Państwa. No i nie mogę na YouTubie opublikować filmiku, w którym między innymi jestem ja i jeszcze sympatyczne 43 osoby, ponieważ pani pozwala udostępnić filmik dla wszystkich ze swojej strony na Facebooku, ale już na YouTubie nie wolno.
A co ty robisz z tymi liśćmi?
Nie wolno. No bo mogą się ludzie zdenerwować, że są pokazani na cały świat. A na Facebooku mogą być pokazywani? No troszkę to urocze.
No, film po coś się robi, tak? Żeby pokazywać chyba, czy nie pokazywać, bo już nic nie rozumiem.
A teraz... To ja, troll.
Się nazywam. Słuchajcie, powiem tak wam, ludzie, że on jest psychiczny.
Jestem sobie mały gil. <laughs>
Boże, kto by pomyślał, że on ma 40 lat. To jest tragedia po prostu.
Jestem tylko duszą artystyczną, niestety, od dziecka, od małego wymyślałem, jak to mówi jakieś nawet moja kuzynka Marlena, mądryś ty! No mądry jestem, mądry. Ona siedziała w kąciku, bawiła się skakanką albo laleczkami, a ja wymyślałem. <laughs> Ale nawet moja babcia jest dumna i moja mama nawet jest dumna. Powiedziała, że ten pomysł w Zielonce Pasłęckiej bardzo im się spodobał.
A ta psychiczna, psychiczna.
Więc
Kot jest pod wózkiem.
zapraszam
No i oczywiście dostała adrenaliny.
was do filmu Niewidomy troll Mazowiecki na szosie w Zielonka Pasłęcka. Ha, żeby nie było.
Ty jesteś psychiczny. Ty powinieneś się leczyć.
Chyba wszyscy artyści są psychiczni, prawda?
Tak.
Aktorzy, czy nawet a ci w tych, co grają, przepraszam, w kabaretach, to co, normalni są?
Wszyscy.
A może to oni są normalni? A reszta ludzi, która jest smutna, ponura, może jest nienormalna. No właśnie. Nie słyszałem, żeby psychopatą był jakiś, powiedzmy, artysta.
Boże, ludzie, trzymaj się. Majka.
Nie słyszałem. No właśnie.
Zobaczcie.
Wziąłeś aktora psychopatę? Nie, bo się nagram krótko.
ADHD dostała, bo jest pod wózkiem kot. I ADHD, ADHD. O, o.
Majeczka, nie chcesz do kotków? O, dobry pies.
Dzień dobry. <laughs>
Co robią?
Już.
Co?
O, Majka zleciała do kotów.
Majusia. <laughs> A pokazałeś, jak tu górę zrobiliśmy?
Bardzo ładnie górę zrobiliśmy.
A kto to wymyślił?
Jeszcze oczywiście jest wszystko nieskończone.
Kto to wymyślił?
Oczywiście o ten troll wymyślił.
Dokładnie.
O ten.
Ten ślepy troll wymyślił to.
Ten ślepy troll.
Tak, tak.
Przyznaję się, przyznaję się.
Można? Można bez oczku wymyśleć coś fajnego?
Można. Majka!
Majuś, zostaw ich. O. Dobra, to na razie położę. O, i tak będzie. Maja.
Nasz pies niestety,
Chodź tu, chodź.
wilczyca, musiała się przez 3 miesiące z kotami, 3 miesiące spoko,
Prawie. Maja, do mnie, do mnie. Chodź tu, chodź. No patrz, nie.
ogarnąć, żeby
Odkąd się dowiedziała, że jestem trolem, nie chce do mnie przyjść.
żeby się z kotami zaprzyjaźnić.
Co to było?
Majka!
Maja, chodź tu, chodź do mnie, już. Maja. Chodź tu, chodź tu.
Chodź, Majka. Tu. Zawołaję.
Chodź tu, chodź.
No, leci naokoło. Dobra, dobra, nie ma sensu.
Chodź, chodź, chodź. Dobrze.
Ale w każdym razie grunt, że się dogadują z kotami, bo powiem wam szczerze, byłem przerażony, że zbliża się zima i nie wiedziałem, co mam zrobić z tym psem.
Jest dobrze. No. A integracji nie ma.
No chciałem, a integracji nie było. I powiem wam szczerze, że przez 3 miesiące zrobiliśmy tak, odgrodziliśmy część działki, połowę działki zostawiliśmy kotom, a połowę psu. I powiem wam tak, że no przez te odgrodzenie w jakiś sposób, czy chcesz, czy nie chcesz, żeby no pies też zrozumiał, żeby wejść na dalsze ogrodzenie, czyli tam dalej, to po prostu no musi zrozumieć, że nie wolno tych kotów ruszać.
Maja, chodź do mnie. Chodź. Chodź tu. Chodź. Chodź do mnie.
No i koty fantastycznie w bezczelny sposób, bo to teraz jest fantastycznie, bo Majka cały czas z tymi kotami się integruje.
Chodź.
Całe szczęście, że już koty są na jej działce i tak naprawdę przez koty, bo koty
Chodź, chodź, stój.
same zrealizowały to, że Majka się z nimi zaprzyjaźniła.
Stój. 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 Stój tu, stój tu.
Na tyle odważne były, że podeszły do Majki, powąchały się.
Stój.
O tak jak teraz ich wącha.
Cicho.
Damian, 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 Damian.
Coś chcę pokazać. Bo nawet jest zdjęcie. Stój tu. Jeszcze wam pokażemy tak zwanego. Proszę. Stoisz tu ładnie.
My chcieliśmy, żeby Majka miała towarzystwo i ma.
Patrzcie, tak wygląda leśny wilk.
Nie, leśny wilk lepiej wyglądał niż teraz wygląda, tak? Nie, no dobrze, no teraz jak go ubrałeś, wiecie co, my jesteśmy walnięci, dobrze. No.
I to jest leśny wilk.
Majka w każdym razie szczęśliwa, koty też szczęśliwe, przestały się bać jej.
Ha.
Jest o tyle fajnie, że się nic nie dzieje, tak?
No i co, ładnie wygląda? Ładnie czy nie?
Więc w każdym razie pozdrawiamy wszystkich i powiem wam jedną rzecz. Każde zwierzę do zwierzęcia się przyzwyczai, tylko wystarczy czasu.
Cicho.
A cała wina to jest ludzi. Tak jak podchodzą, tak jak realizują, to po prostu nie jest wina zwierząt, tylko ludzi.
Siad. Stop. No. I pozdrawiamy was.
Żeby się zintegrowały, no to musimy zrobić coś, co będą te zwierzęta się integrowały. W każdym razie udało się i to jest najważniejsze.
Tak.
Pozdrawiam wszystkich, papa.
I dlatego pomówimy zielono nam, aha, a krecik tutaj nie jest sam, aha.
Aha, a troll?
A troll? Troll jest z wilkiem leśnym, więc uwaga, uwaga, bo jak do was dojdzie w nocy, to może być niebezpiecznie.
Słuchajcie, ten troll, co tutaj, o tutaj, o, ten buziaczki, co wam wysyła.
No.
To jest typowy troll, naprawdę, ale fantastyczny. Pozdrawiamy wszystkich.
Jak śpi.
Na razie, pa!
Pa.
Patrzcie, wszystkie koty lecą w tamtym kierunku, gdzie Majka jest. To jest niesamowite.
Chodźcie.
Cieszę się.
Gwiazdka, Batman, Lukrecja.
Pozdrawiam wszystkich.